Siemaneczko widzowie, dzisiaj sobie pogadamy znowu kolejnych kilka ciekawych tematów. Pogadamy o kilku rzeczach, ale zanim do tego przejdziemy, zapraszam Was na PirateSwapika, stronę do wymieniania swoich skinów, darmowe dziesięć dolarów, oto w tym miejscu z kodzikiem ELzard przy wymianie, więc polecam użyć mojego kodziku, jeżeli jeszcze go nie używaliście. Dodatkowo strona nie wlicza cen naklejek i ceny charmu, więc wyjmiecie dużo przykozackich craftów, jest tego stronie od zawalenia. Polecam znaleźć jakieś fajne krafciki z charmikami, jest tego naprawdę dużo i wymieniać tutaj swoje skiny. Dodatkowo na stronie macie darmowe trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu, przy wpłacie takiej stówki darmowe aż trzydzieści pięć ziko. Link do strony będzie w opisie, więc wbijajcie i zapraszam serdecznie. A my przechodząc do kilku tematów. Zacznijmy od tego. Taki update zajął dziesięć minut. Co prawda to prawda. Nowa skrzynka, cash, sezon czwarty tutaj e, odpalony, no i oczywiście medal w Counter-Strike'u. No i tak naprawdę to wszystko powinno zostać w pierwszym kwartale. Według mnie, nawet licząc w sumie ze skrzynką, bo dawno skrzynki już nie było, to już czasu minęło, więc nowa skrzynka do karnetu wydaje mi się, że strasznie jest prawdopodobna. Cash został zapowiedziany na pierwszą, e, czwartą roku, no i medal też gdzieś powinien być w, tutaj w pierwszym kwartale naszego roku, czwarty i czwarty sezon, więc tak naprawdę, a tutaj to dostaniemy od razu na początku czwartego, e, czy na nowego roku, więc to wszystko tak najprawdopodobniej zapowiada się na nowy sezon, e, nowy rok tak naprawdę, e, co będzie w nowym roku w pierwszych trzech miesiącach, e, więc no, wydaje się spoko, a w dodatku jeszcze możemy doliczyć jakiś ciekawy nowy content do karnetu, który się pojawi wraz z jakimiś innymi drobnostkami, mini update'ami, zmianami. Więc, no to ciekawe, przede wszystkim możecie pisać w komentarzach, co obstawiacie, że wypadnie za tutaj, co wpadnie za casha, znaczy, za co wpadnie cash, o. E, moim zdaniem generalnie cash wpadnie za jakiegoś terraina, to jest moje zdanie, pewnie niektórzy mogą napisać Miraża, Inferno, Ancienta, też prawdopodobne, ale mi się wydaje tutaj najbardziej, że raczej tego terraina wywalą, bo jest naprawdę słabo grywalny. Przechodząc dalej, co my tu mamy? E, chciałem wam opowiadać po skrzynkach. Skrzynki, które są niedocenione moim zdaniem, czyli skrzynia C S dwadzieścia. Dlaczego ta skrzynia jest niedoceniona? Skrzynia to jest niedoceniona, bo moim zdaniem, zobaczcie, dużego wzrostu nie zaliczyła. Inne skrzynie duże wzrosty zaliczyły i taka troszkę e, undergroundowa, można powiedzieć. E, nawet popatrzymy sobie, jak ją wpiszemy, e, to zobacz, oj, nie wpisuje się. To zobaczcie, że ta skrzynia, e, już ta ilość tych skrzynek jest mało. Jak sobie wpiszemy skrzynię, o kurczę, tylko mam wszystko, nie tylko C S a. No ale skrzynie z ilością trzydzieści tysięcy są już w takich cenach niższych. Zobaczcie, pryzmat. Ta sama ilość. Wiadomo, tam jest kosa gorsza, ale no to pokazuje, że tu cena może się ruszyć, nie? Tu jest pięćdziesiąt klacza, no ale już ma też większą cenę, a jest go trochę dużo więcej, nie? Nie oszukujmy się. Chociaż nie, nie ma większej, ja gadam, nie ma jeszcze większej ceny. No ale ta cena jest jeszcze nie największa. Zobaczcie, pryzmat, no kurczę, na, tutaj mamy taka sama ilość, a jest droższy. Tak samo pryzmat jedynka jest troszkę mniej, też jest dużo droższy. Wiadomo, skiny skinami, ale skrzynia, która może tutaj wystrzelić, czemu by nie. Dodatkowo ciekawostki z ciekawostek, widzowie, widzowie. Patrzcie to. Znowu, e, o i zniknął. Znowu pajączek leci do góry.
Znowu jest kolejny pik i kolejne górki, więc kolejna jedna z ciekawszych rzeczy, które może Was zainteresować tutaj a propos tego. No i co? I czekamy na content przede wszystkim. Mam nadzieję, że coś z tego, co Wam mówię na początku, zostanie dodane. Zobaczymy, co będzie się działo na markecie, bo aktualnie, aktualnie to co? Starą nudą wieje. Bez jakichś super dużych zmian, albo ja ich dzisiaj nie widziałem, więc zostawcie subika. E, a, i co? No, wzrosty na skrzynkach, no ale to Wam mówiłem, to nie będę tego powtarzać po raz kolejny. No, dobrze to wygląda, tak? Po prostu dobrze to wygląda, skrzynki są teraz w dobrej cenie. Możliwe, że zrobimy film z polecenia, które są skrzynki teraz z największym potencjałem aktualnie. Chociaż kurczę, moim zdaniem wszystkie są, no ale wiadomo, jest kilka, które mają ten potencjał większy. Strzelcie subika, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć.